No teraz już ostatnia seria pompeczek na poręczach. Gdzieś tam ktoś mówił, że nie widać mnie całego, to nie wiadomo, czy to, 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 to jest zrobione prawidłowo, czy nieprawidłowo, czy tam sobie czymś pomagam, czy nie pomagam, to teraz będzie można zobaczyć. A Lutek tam zapierdala. Kurwa, masakruje trycki, kurwa. A ja tutaj szybciutko, bo to mówię, przed zawodami to nie, nie dokładam obciążenia ani nic, tylko takich kilkanaście w miarę dobrych powtórzeń. Swoją wagą to i tak jest dużo. I tak sobie zrobiłem paręnaście powtórzeń, leciuśko. Także jak widać, i odpuszczamy. Młode dziewczyny mogłyby prysznic, kurwa, teraz pode mną brać, o, widzicie? Taka bryza. Nie ma co gadać, zapierdziela się.